Tu nie ma żadnych skrupułów. Rozpoznanie i przechwycenie transportów narkotyków zawsze kończy się w ten sam sposób. Polowanie na przemytników narkotyków było jedną z koronnych obietnic wyborczych Donalda Trumpa. Najpierw groził i nakładał sankcje na kraje, z których kartele próbowały przerzucać narkotyki do Stanów Zjednoczonych. Już w styczniu ogłosił, że gangi zostają uznane za organizacje o charakterze terrorystycznym. Wobec bezsilności, ale i korupcji lokalnych władz Amerykanie wypowiedzieli narkotykowym gangom otwartą wojnę.
Ważne jest, aby Amerykanie zdali sobie sprawę, że to terroryści narkotykowi, którzy próbują wwieźć truciznę do naszego kraju i zabić naszych obywateli. Co się z nimi stanie, nie obchodzi mnie, dopóki nie wwożą trucizny do naszego kraju.
O ile w przypadku Kolumbii, Ekwadoru czy Meksyku władze deklarują chęć współpracy z Amerykanami, o tyle Wenezuela zaprzeczała jakimkolwiek powiązaniom z kartelami, ba, że takie w ogóle istnieją. Reakcja Amerykanów mogła być tylko jedna.
Prezydent Trump uważa, że Nicolas Maduro jest nielegalnym prezydentem stojącym na czele nielegalnego reżimu, który od dawna przemyca narkotyki do Stanów Zjednoczonych Ameryki. I nie będziemy tego tolerować.
To doprowadziło do oficjalnego poparcia idei naziemnej operacji amerykańskiego wojska, które mogłoby zlikwidować fabryki narkotyków. Wiadomo, że operację rozpoznawczą prowadzą już amerykańskie agencje wywiadowcze.
Well, I don't want to tell you exactly, but we are certainly looking at land now because we've got the sea very well under control.
Nie chcę mówić zbyt dużo, ale z pewnością teraz patrzymy na ląd, ponieważ mamy morze pod kontrolą. Mieliśmy kilka dni, kiedy nie było widać ani jednej łodzi i uważam to za dobrą rzecz.
We've had a couple of days where there isn't a boat to be found. And that I view that as a good thing, not a bad thing.
Oczywiście Caracas ma jednoznaczne spojrzenie na operacje amerykańskich służb na swoim terytorium. Ba, nie są z tego zadowoleni również sąsiedzi, którzy choć współpracują z Amerykanami, boją się destabilizacji sytuacji w całym regionie.
Szczerze mówiąc, nie jestem wielkim fanem polityki prowadzonej przez obecny rząd Wenezueli, ponieważ go nie uznaję. Nie będę się w to zagłębiał, ale wiem, co może się wydarzyć w Kolumbii i to jest moja odpowiedzialność. Jeśli zaczną tam spadać rakiety, albo, jak ogłoszono dzisiaj, jeśli rozpocznie się operacja lądowa przeprowadzona rzekomo przez agentów CIA lub piechotę morską USA.
Siłą tego argumentu jest jak zwykle argument siły. Nicolas Maduro ma według amerykańskich mediów zabiegać o kontakt z przedstawicielami administracji Trumpa. Według dziennikarzy miał oferować dostęp do wenezuelskich złóż ropy, a nawet obiecywać zerwanie relacji z Rosją. Nie chodzi bowiem jedynie o powiązania z kartelami, a o Bizancjum wenezuelskiego dyktatora, który od dekady buduje swoje imperium, fałszując wybory i układając się z narkotykowymi bossami. Kamil Trzaska, Republika.